Jak smakuje bardzo budżetowa, najtańsza wigilia? Prawie kilogram uszek, niecałe jedenaście złotych. Barszczyk i pieczarkowa po złoty pięćdziesiąt. Barszczyk całkiem dobry, brakuje mu trochę głębszego smaku, ale za złoty pięćdziesiąt moim zdaniem nie ma się do czego przyczepić. Robi robotę. Za to uszka, moi drodzy, no tutaj było zaskoczenie.
Mm. Mega dobre są.
Z pieczarkową niestety nie było tak kolorowo, moim zdaniem ohyda, woda z mąką i może jednym procentem posmaku pieczarkowego.
Nie.
Prawie kilogram pierogów ruskich sześć siedemdziesiąt. Bigos siedem sześćdziesiąt. Syrop na dwadzieścia jeden szklanek napoju sześć siedemdziesiąt. Bigos zaczął się nieciekawie, do tej pory nie wiem, co to było. Dodatkowo był mocno słodki do przeżycia, ale nie kupiłabym go drugi raz. Za to syrop bym kupiła. Mega dobry, w smaku mocno wyczuwalne goździki, jeżeli naprawdę wychodzi z niego dwadzieścia jeden szklanek napoju, to mega się opłaca. Pierogi takie typowo marketowe, środek był trochę dziwny, jakby rozwodniony, ale z podsmażoną cebulką na stole wigilijnym dałyby radę.
Ryba po grecku siedem czterdzieści. Śledziki po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ryba po grecku nie przypominała ryby po grecku, ale była bardzo dobra, to na pewno jeszcze kiedyś kupię.
Mm. Nie no, zarąbiste.
Śledziki w musztardowym sosie poprawne, ale te w meksykańskim w ogóle mi nie podpasowały. Sałatka jarzynowa cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Sałatki jarzynowej nie da się zepsuć. Była całkiem spoko, ale nic specjalnego. Piernik, makowiec, sernik. Ten sernik ma datę do dzisiaj. Dodatkowo zauważyłam, że w składzie jest dwa razy olej palmowy, nie wiem czemu. Także ja się chyba tutaj dla was dzisiaj trochę poświęcę. Zobaczymy, czy nie będę później wieczorem płakać z tego powodu. Także jeżeli jeszcze tego nie robicie, to zaobserwujcie.
Dobry jest. Taki trochę budyniowy, bym powiedziała, ten sernik.
O ciastach wypowiem się tak, jakby ktoś mnie nimi poczęstował do kawki, zjadłabym może nawet i parę kawałków, ale kupić ich drugi raz sama nie kupię. Wnioski, moim zdaniem za dziewięćdziesiąt dwa złote, bo tyle kosztowała nas ta uczta, da się wyprawić Wigilię. Może nie będą to najzdrowsze produkty, ale da się je zjeść.